Na stronie naszej parafialnej dzisiaj gościmy wybitnych, wybitne osobistości z Nowego Jorku i z Krakowa, osoby związane z, z Fundacją Franciszkańskiego Klasztoru i Kościółka Świętego Antoniego rodziny Żelewskich.
Dzień dobry, jesteśmy ostatnimi potomkami rodziny Żeleskich. Nasz pra, pra, pra dziadek, siedem razy pra, pra dziadek był założycielem tego miejsca, gdzie tu się ukazał cud święty Antoni, który uzdrawiał ludzi.
Siedem, siedem razy pra.
On sam, to był Samuel Żeleski. Teraz ja jestem Zofia Żeleska Bobrowski, a to jest Hanna Mucha z domu Żeleska. Ja tutaj byłam już dwukrotnie. Pierwszy raz z rodzicami jakieś pięćdziesiąt lat temu, a potem z mężem około piętnaście lat temu. No i teraz postanowiłyśmy jeszcze raz tu przyjechać właśnie z kuzynką, żeby obejrzeć kapliczki. Jak byłam piętnaście lat temu, nie było obrazów, które przedstawiały cuda świętego Antoniego w kapliczce świętego Antoniego, ponieważ zdarzały się tu kradzieże i ten obraz był złożony w klasztorze, który pokazał nam ksiądz Aleksy Wrzosek. Teraz ucieszyłyśmy się, bo obrazy wiszą, są zabezpieczone i mogłyśmy je oglądać. I wrócę jeszcze raz do tego, że właśnie naszym siedmiokrotnym prapra był Samuel Żeleski, który umarł w tysiąc sześćset siedemdziesiątym szóstym roku. Przywiozłyśmy tutaj do klasztoru troszkę materiałów o naszej rodzinie. Jest to drzewo genealogiczne rodziny Żeleskiej. Jest to akt nadania cześnictwa Inowłockiego Samuelowi Żeleskiemu przez króla Jana trzeciego Sobieskiego w roku tysiąc sześćset siedemdziesiątym szóstym. Jest rzecz o rodzinie Żeleskich, spisana przez Franciszka Żeleskiego, w tysiąc osiemset, który umarł w tysiąc, urodził się w tysiąc osiemset trzydziestym siódmym roku we Lwowie. Jest tutaj kopia herbu Żeleskich, herb Trach, oraz jest tutaj gazeta, która się nazywała Tygodnik Ilustrowany z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku, gdzie jest właśnie rzecz o Łagiewnikach, miejscu kultu świętego Antoniego. A Han-, Haneczka, moja kuzynka, nasi ojcowie byli braćmi, więc jesteśmy bardzo bliską rodziną. I, y, posiada oryginały tych dokumentów.
Tak spisanych. To, co mówiłam przez tego Franciszka.
Przez tego Franciszka.
Przeczytaj, co jeszcze masz tutaj.
Mamy jeszcze, to jest odnośnie tej
Rzecz o rodzinie i akt nadania, tak.
nada, nadania, tak, tak, nadania. Poza tym mamy jeszcze, yy, co to jest?
Rada Administracyjna Gwardii Narodowej miasta Lwowa nadaje odznaczenia Feliksowi Żeleskiemu.
Tak.
To jest...
Żeleskiemu dla naszego dziadka.
Więc jaki to rok? Rok.
ósmy październik.
To jest tysiąc osiemset czterdziesty szósty rok. To jest Rada Administracyjna Gwardii Narodowej Stołecznego Miasta Lwowa nadaje medal Żeleskiemu Feliksowi. A tutaj mamy kanclerz Orderu Odrodzenia Polski stwierdza, że prezydent Rzeczpospolitej dekretem z dnia takiego drugiego maja tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku zaliczył pana Zygmunta Żeleskiego w poczet kawalerów Orderu Odrodzenia Polski.
Krzyż Komanderski.
A to jest krzyż kawalerski Orderu Franciszka Józefa, też nadany Franciszkowi Żeleskiemu.
Już było. To już było.
Tak.
I jeszcze dodatkowo jest, jeżeli to jest historia, historia życia mojego ojca, Franci- Władysława Żeleskiego, który w czterdziestym roku został zamordowany w Katyniu. I to jest historia i dokumenty z skąd?
Które to jest przedstawione, kiedy co się zdarzyło, kiedy był obóz, kiedy była wywózka, kiedy było rozstrzelanie, kiedy była ekshumacja i kiedy była lista niemiecka podana. Oraz tu jest również pokazana, przedstawiona lista rzeczy, które przy nim zostały znalezione.
Rzeczy. I to było wszystko. Jeszcze tutaj jest rzecz o Franciszku.
Tak. Ja od trzydziestu lat mieszkam w Nowym Jorku. Przedtem mieszkałam w Krakowie. Jestem architektem, skończyłam Politechnikę Krakowską. No, w Nowym Jorku zajęłam się innym zawodem, jestem tam fotografem. Ale odwiedzam Polskę i być może nawet zamierzamy z mężem wrócić tutaj na, do Krakowa na emeryturę.
Są?
Mąż ma dziecko z pierwszego małżeństwa. Ja nie mam.
W Polsce teraz podoba się, czy nie bardzo?
W Polsce jesteśmy tydzień, to się podoba, tak.
A,
<laughs> Kupiliśmy mieszkanie, bardzo jesteśmy zadowoleni. Przyjechaliśmy właśnie obejrzeć to mieszkanie, które kupiliśmy w Krakowie. I bardzo nam się podoba.
a ostatnio kiedy, kiedy, ostatnio kiedy pani była w Krakowie?
No i mam... Proszę?
W Polsce?
Ostatnio byłam dwa lata temu. No, proszę księdza, przeważnie przyjeżdża się, kiedy są śluby albo pogrzeby. Tak, tak, tak się zdarzało. Ale teraz przyjechaliśmy. Jestem, jak mówiłam, fotografem i, i miałam tutaj wystawę y, wspólnie z mężem zdjęć. Y, ta wystawa się nazywała Pantarej. Y, była pokazana w piwnicy pod Baranami. A na tej wystawie tak nietypowo troszkę przedstawiłam dzieje naszej rodziny, męża i mojej, y, dwóch różnych rodzin w zdjęciach sytuacyjnych podobnych do siebie, od dziecka do śmierci, do, bo mamy już nagrobek, który jest również nagrobkiem rodziny Żeleskich, mojego pradziadka z tysiąc osiemset roku i tam y, będziemy pochowani. Także nasza wystawa przedstawia nasze życie od y, chrztu do y, śmierci.
Tak, ja powiedziałabym, że nie mam tak wiele do opowiedzenia. <laughs> Moja kuzynka, mój ojciec kończył Akademię Górniczą, w związku z tym pracował na Śląsku, ale jak w trzydziestym dziewiątym roku się zanosiło na wojnę, to doszedł do wniosku, że bezpieczniej będzie we Lwowie. No i moją mamę, brata i mnie zawiózł do Lwowa i tam przeżyliśmy oblężenie Lwowa. I później poprzez Przemyśl w czterdziestym pierwszym roku wróciliśmy do Krakowa, gdzie mieszkała mama mojej mamy i tam mieszkałam do czterdziestego piątego roku, po czym wróciliśmy na Śląsk, gdzie mama próbowała odzyskać firmę prowadzoną przed wojną przez mojego ojca. A później, aha, dwa lata, to może interesujące z punktu widzenia wiary, że przez dwa lata byłam na pensji u Niepokalanek, sióstr Niepokalanek, a później w okresie po maturze wróciłam do Krakowa, tam też skończyłam Politechnikę. No, wyszłam za mąż za mojego kolegę ze studiów, Kazimierza Muchę, stąd dwoje dzieci.
Magdalena i Grzegorz, który już niestety zmarł, mając czterdzieści cztery lata. Tyle mniej więcej.
A ja, a ja mogę dodać jeszcze, że byłam bierzmowana przez Karola Wojtyłę, kiedy był biskupem w Krakowie. Ostat- pierwszy raz w Łagiewnikach byłam około pięćdziesiąt lat temu z moimi rodzicami i z, z bratem ojca. I no, wielkie wrażenie, byłam wtedy dzieckiem, ale już wtedy zrobiłam trochę zdjęć. Piękny ten kościół, bardzo mi się podobał wewnątrz, no i kapliczki również. Była, jeszcze wtedy był obraz stary, na którym było napisane, że ówczesny dziedzic Samuel Żeleski doznał cudu i tak dalej. I to też sfotografowałam wtedy. Potem, kiedy przyjechałam z mężem piętnaście lat temu, no bardzo się zmartwiłam, że nie ma obrazu, no ale znaleźliśmy ten obraz. Ojcowie pokazali nam, że jest po prostu przechowywany w klasztorze. No i tak się zastanawiałam potem, żeby mnie było stać, to bym zrobiła kopię tego, żeby tam on jednak był, żeby, żeby ludzie widzieli to. No ale na szczęście tak się zdarzyło, że w tej chwili widzę, że wszystko jest z powrotem w kapliczce i wisi i jest dobrze zabezpieczony. Żal mi tylko, że nie ma studzienki z wodą, bo tam wtedy stały tłumy ludzi. I kogo spotkam czasami z Łodzi w Nowym Jorku i mówię o kapliczkach, to mówią: słuchaj, jeździmy tam po wodę do, ka po, do kawy, taka wspaniała. Także bardzo żałujemy, no ale, ale słyszałam, że teraz jest nowa studien- studzienka gdzieś przy klasztorze, także... Jest to miejsce tak piękne, że no, z, z przyjemnością się tutaj wraca, zwłaszcza że jest związane z naszą rodziną. Żal mi tylko, że powinno być tutaj więcej pamiątek jakichś, które można kupić, przedstawiające właśnie świętego Antoniego, przedstawiające zdjęcia, więcej książek o, tych, o tych terenach, o, o, tych, o historii tego miejsca, no i, i, o, i o kapliczkach też. Chciałyśmy jeszcze dodać, że nasza rodzina kultywuje kult świętego Antoniego w ten sposób też, że każdy z członków naszej rodziny ma na drugie Antonina albo Antoni.
Na początku.
Dziękuję serdecznie za gościnę, za wiele informacji na temat własnej rodziny, jak i też i pobożności i, i w stosunku do świętego Antoniego i zamiłowania do sanktuarium świętego Antoniego w Łodzi-Łagiewnikach. Teraz zapraszam na wędrówkę do kapliczek świętego Antoniego w lesie. Tam można się pomodlić i napić się wody zdrowej od świętego Antoniego. Szczęść Boże, wszystkiego dobrego.